Dzień dobry, Kasieńko. Ja bardzo za tobą tęsknię i bardzo mi było miło, jak zadzwoniłaś do mnie ostatnio i sobie pomyślałam, że jak bardzo za tobą tęsknię, to mogę ci przeczytać książkę. Mam taką nową o leniwcu, przepiękną, o leniwcu, który zmienił czyjeś życie, wiesz? Jak masz ochotę posłuchać, to ja ci ją mogę przeczytać. A jak nie, to ja ci ją po prostu kiedyś przyniosę i sobie pooglądasz. Dobra? To ja teraz będę przewijać kartki. Zobacz, to jest leniwiec, a to jest Amelka. Ta dziewczynka ma na imię Amelka. Rodzina Amelki była najszybszą rodziną na świecie. Szybko chodzili, szybko jeździli, szybko robili zakupy, szybko jedli. Nigdy nie starczało czasu na rozmowę, wygłupy i leniuchowanie. Aż pewnego popołudnia Amelka przyniosła do domu leniwca. Skąd ty go wytrzasnęłaś? Spytał tata. Zwisał z drzewa w parku, odparła Amelka, wyskubując mu z futra chrząszcza i dwie ćmy. Mama się wzdrygnęła. Trzeba go wykąpać. Leniwiec pokręcił głową bardzo, bardzo wolno, bo leniwce wszystko robią wolno. Raz, raz, powiedziała mama. Muszę cię ostrzec, szepnęła Amelka. Jesteśmy najszybszą rodziną na świecie. Leniwiec wziął długą, leniwą kąpiel z mnóstwem bąbelków, fioletową kaczką i czerwoną łódką. Zobacz, fioletowa kaczka i czerwona łódka. Powoli się wytarł, powoli uczesał futerko. Długo podziwiał się w lustrze, wreszcie poczłapał na kolację. Zobacz, on wisi do góry nogami w lustrze. Amelka z mamą i tatą siedzieli już przy stole. Ruchy, ruchy, kolego, powiedział tata. Migusiem, dodała mama. Teraz rozumiesz, co miałam na myśli, westchnęła Amelka.
Leniwiec jadł bardzo, bardzo wolno. Tak wolno, że Amelka zdążyła opowiedzieć o całym swoim dniu. Zobacz, Amelka gdzieś biegała chyba na jakichś wyścigach i huśtała się na huśtawce i robiła swoją lemoniadę. Katarzyna, my chyba musimy zrobić swoją lemoniadę. Ale super, powiedziała mama. Szkoda, że mnie tam nie było, dodał tata. Gdy leniwiec skończył pomagać, bardzo wolno, w zmywaniu naczyń, tata powiedział: przed spaniem mamy czas akurat na szybką przebieżkę do parku i z powrotem. Kasiu, przebieżka to jest po prostu bieganie. Bieganie po parku, tak jak my biegamy na przykład. Ale leniwiec nie umiał biegać. Wlókł się za nimi. Bardzo, bardzo wolno. Tak wolno, że Amelka z mamą i tatą zdążyli zamienić parę słów z sąsiadami, pogłaskać kota, rzucić patyk sympatycznemu psu, popatrzeć na księżyc i poszukać czerwonej gwiazdy. Chyba tutaj jest ta czerwona gwiazda. Kiedy wrócili do domu, leniwiec zwiesił się wygodnie z gałęzi w ogrodzie. Amelka uściskała go na dobranoc. Dziękuję, szepnęła. To był najlepszy dzień w moim życiu. Leniwiec został u nich na trzy rozkoszne tygodnie. Zobacz, Kasiu, mieli czas, żeby przesadzać kwiatki i żeby się kąpać w jakimś basenie albo jeziorze. Zrobili sobie piknik i tu nawet chyba jakieś czapki na drutach szyli. Tata miał czas pograć na gitarze. Aż pewnego ranka leniwiec przeniósł się do sąsiadów, do nowej, najszybszej rodziny na świecie. Będzie mi go brakowało, przyznał tata. On jest taki wyluzowany. Nie spodoba mu się u nich, stwierdziła mama. Ta rodzina zawsze się śpieszy, szybko chodzą, szybko jeżdżą, szybko robią zakupy, szybko jedzą. O, leniwiec ich zmieni.
I zmienił bardzo, bardzo wolno. Kasiu, wiesz co ja myślę? Że ta książka jest o tym, że jak się nie śpieszymy, to się więcej cieszymy. I że mamy więcej czasu dla siebie wtedy. A ja już chcę mieć dużo czasu dla ciebie i przyjść się z tobą bawić, wiesz?